Cześć, czołem, kluski z rosołem! Witam Was! Tak się cieszę, że znowu możemy się zobaczyć. Kochane dzieci, sprawa jest bardzo poważna, bo chodzi o spotkanie z kimś wyjątkowym. Z kimś absolutnie wyjątkowym. Pamiętacie, jak mówiłem Wam, że nauczę Was, jak się modlić? Chciałbym Was nauczyć, jak można rozmawiać z Bogiem. Hmm. Każdy może to robić. To, że Boga nie widać, nie znaczy, że nic do nas nie mówi. Żeby z Nim rozmawiać, pierwsze i najważniejsze to trzeba chcieć. Pan Bóg mówi, że kto szuka, ten znajduje. Więc jeśli chcemy Go znaleźć, chcemy się z Nim spotkać, to na pewno nam się to uda. I nie ma takiej osoby, której Pan Bóg by powiedział, że nie będzie z nią rozmawiał. Pan Bóg chce rozmawiać z każdym. Bardzo chce z każdym rozmawiać. Kiedy już mamy w sobie to pragnienie, żeby z Nim porozmawiać, to musimy wiedzieć, co dalej robić, jak usłyszeć to Jego słowo. Pan Bóg dał nam taką specjalną księgę, w której napisał wszystko to, co chce nam powiedzieć. Na każdy czas. Hmm? Ta księga to Biblia, Pismo Święte. Tam są zapisane słowa Boga. Żeby usłyszeć Boga, możemy Go usłyszeć w ciszy. Więc jeśli chcemy się z Nim spotkać, musimy wyłączyć wszystkie głośne rzeczy. Znaleźć sobie takie miejsce, gdzie będzie cicho i spokojnie. I gdzie nikt nie będzie nam przeszkadzał. To bardzo ważne. Jak znajdziemy sobie takie miejsce i już mamy czas, wyłączone bajki i muzykę i telefony, żeby nic nam nie przeszkadzało, to wtedy siadamy sobie wygodnie, ale <laughs> nie kładziemy się na łóżko, bo wtedy bardzo łatwo można pójść spać.
Lepiej tego nie robić, bo gość, który przyjdzie, <laughs> nie będzie mu miło, jak zobaczy nas, że śpimy. Jak już sobie wygodnie, wygodnie usiądziemy, to wtedy rozpoczynamy nasze spotkanie od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A później zapraszamy Pana Jezusa. Mówimy do Niego. Panie Jezu, zapraszamy Cię na spotkanie. Przyjdź do mnie. Chcę usłyszeć, co chcesz mi powiedzieć. Hmm? I On przyjdzie, bo On nigdy nikomu nie powie, że nie ma dla Niego czasu. Ma czas dla każdego człowieka, w każdej chwili. I tylko czeka, żebyśmy mogli znaleźć my dla Niego trochę czasu. Nawet wyobrazić, że wchodzi do pokoju i siada obok mnie. Bo tak naprawdę się dzieje. Zaczynamy czytać Jego Słowo. I czytamy, i słuchamy. Kiedy tak w ciszy i skupieniu czytamy to Słowo Boże, to nagle jeden fragment albo zdanie, albo nawet słowo staje się dla nas tak jakoś bardziej ważne. Tak jakby mówiło coś do nas. Hmm? I to właśnie mówi do nas Jezus. Właśnie w taki sposób spróbujemy spotkać się z Panem Jezusem. Razem. Pomogę Wam. To do zobaczenia. Pa, pa, pa. Byłem z Burkiem na spacerze. Nie? Burek? O.